Witam was dzisiaj, żegnam was jutro na moim kanale Tylko Takie Cuda Są. Ja jestem Żyłka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy w Minecraft One Block i witam was. Przedstawię wam najpierw mój domek i mojego kolegę, to jest Zbyniu, a dokładniej Mysterious Trader, z którym możemy się wytradować tu za ziemię, odłamki pryzmarynu czy sadzonki różne możemy zdobyć. Tak to właśnie wygląda z tymi trade'ami, ale jeżeli nie widzieliście mojego domku, to od razu wam go pokazuję. Ostatnio wybudowaliśmy taki domek, ja go sobie dokończyłem. Oczywiście bierzemy wszystkie narzędzia, ja się boję, wiecie, chodzić z tymi narzędziami, no bo już spadłem kilka razy, dlatego no nie warto, nie warto. Ale tak wygląda właśnie ten domek, jeszcze nie do końca dokończony, ale o, patrzcie, jaki taki balkonik z Titanica, bym rzekł nawet. Słońce tam jest w oddali gdzieś. No i zobaczmy sobie, jaki tutaj widok jest ogółem. Tak to wszystko wygląda. Tutaj jest drugi balkonik. O, co tam jest? Patrzcie. To jest jakaś wyspa nowa. O kurde. Musimy odkryć ją. Ja, nowa wyspa. Musimy ją odkryć, słuchajcie. Widzicie ją tam w oddali. I no zobaczyć, co tam ogólnie, co tam jest. Może tam jest coś ciekawego. No nie wiem, ale w sumie moglibyśmy do niej od razu pójść sobie. Jeszcze teraz zobaczę, czy urosła nam pszenica i ona już chyba urosła, tak? No ja mam zawsze z tym problem, czy urosła, czy nie urosła. Zobaczę sobie jeszcze szybciutko, czy tutaj wszystko skopaliśmy, co się dało. Na tej oto wyspie, ale chyba tak. Zostawiliśmy tych drzew kilka. Tutaj jest, jak widzicie, woda. Nie, nie ma nic w tej wodzie, nie ma. Dobra, no to wracamy sobie na wyspę. Okej, także szybko sobie idziemy do domu, zobaczyć, czy mamy możliwość się tam podbudować i w sumie możemy sobie jeszcze trochę nafarmić tutaj naszego bloku. Także też, no chwilkę sobie tutaj po prostu pofarmimy. Pyk, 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 pyk. Patrzcie, już 1500! Coraz bliżej 1500, słuchajcie. O, tutaj zmienimy sobie pyk. Co chwilę trzeba zmieniać. Okej, 1500 już prawie mamy na naszym radarze. 7, 8, 7, 9, 80, 8, 1, 8, 2, 8, 3, 8, 4. No i coraz więcej, coraz więcej maców. Coraz bardziej możemy rozbudowywać naszą wyspę praktycznie. Już patrzcie. 5, 4, 3, 2, 1 i 1500! Nowy postęp level 5. Postęp dokonany. Także idziemy sobie szybko jeszcze sprawdzić. W sumie mamy węgla i mamy żelaza. Czekajcie. Żelaza mamy 34, ok. Sobie to od razu odłożymy i zobaczymy, czym my tu możemy się budować. Tym blokiem mchu na pewno się możemy budować. Blokiem nacieku też możemy się w sumie budować, bo to nam się nie przyda.
No i tak myślę, że na razie tyle wystarczy w sumie do budowania się. Ale zostawiłbym te ważne rzeczy, chociaż no wezmę sobie, dobra, kilof i łopatę wezmę. I można powoli tam się budować, tylko problem będzie tam z zejściem, patrzcie, bo to jest jakoś tak trochę w dole, trochę nie. Najlepiej byłoby najpierw tam się dostać, na tamtą wyspę, ale to też nam troszkę zajmie. Myślę, że dzisiaj wszystkie wyspy już w sumie odkryjemy. Dobra, trzeba zrobić tu tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pyk, pyk, pyk. Okej, takie przejście musi być tajne, nie tajne, ale takie musi być. I myślę, że najlepiej teraz pójść tu prosto i po prostu... Co to, śnieg jest? Patrzcie, śnieg jest normalnie XD. I teraz pójść sobie w prawo. Tam też jest śnieg w sumie. Ale stąd już mamy niedaleko do tej wyspy. Myślę, że starczy nam maców. Mam bynajmniej taką nadzieję. Ale zaraz tutaj padniemy z głodu, słuchajcie. Jak padniemy z głodu, to będzie słabiutko. No jeszcze trochę. No ale myślę, że damy radę. Powinno nam się udać szybciutko. 40 maców mamy radę, damy. No tak, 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 słuchajcie. Ile już chwilkę. Co tam jest? Jakieś takie zwierzę? Dziwne, dziwne. Ale bardzo się wkurzę, jak mi dosłownie zabraknie 5 czy coś. Chyba wtedy będzie trzeba zrobić skok życia, no bo nie wiem co. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i. Teraz czy ja zdążę? Kurde! Czy my na drzewo doskoczymy, czy nie doskoczymy? 9 rud żelaza? Skąd to się wzięło? No nie wiem, nie mamy sprinta, możemy nie doskoczyć, ale jakby teraz wziąć sobie stąd. No! Naprawdę? No to nie wiem. Słuchajcie, ryzyk fizyk. Wy teraz piszcie w komentarzu, co mam zrobić, a ja już za chwilę to zrobię. I zostawcie łapkę dla mnie po prostu za to, że się tak poświęcę. 3, tu chyba na drzewo. 2, nie, może tu lepiej. 2, 1. Ja. Gratuluję, gratuluję, Żyłka!
No beka w chuj.
Gratulation! I odrodzenie mamy na drzewie. La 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 la. Przynajmniej mamy teraz jedzonko. Ale straciliśmy kilof, dlatego sobie od razu go musimy zbudować. Czekajcie, potrzebujemy dwóch patyków. Nie z tego, tylko z tego. Okej, i teraz crafting, patyczki. O, nie wiedziałem, że się od góry też da zrobić. Kilofik i... Okej, to. Nie kilof, tylko tak. I jeszcze macy, macy, macy. Weźmy sobie 4, tu weźmy sobie 7 i już nam powinno wystarczyć, naprawdę. Mam taką nadzieję. Szybko, szybko, teraz speedrun tam.
Kiedyś, słuchajcie, będzie taka wielka działka i będziemy mieć tu miasto. No już w przyszłości, już niedługo, mam nadzieję, że tak rozwiniemy tą serię i po prostu zakończymy, jak przejdziemy grę, czy no coś w tym stylu po prostu. Okej, już na luziku można sobie dojść. Pyk, pyk, pyk. A nawet nie muszę przerabiać tego drewna w sumie. O. Jesteśmy na kolejnej wyspie. Także nowa wyspa odkryta. Szybko sobie możemy nawet zebrać trochę tej ziemi i też tutaj zalepić, żeby tu czasem nie spaść. O. I słuchajcie, wziąłem tylko kilof. Aha, kilof. A dobra, to nie zbiorę drzewa. Ej, co jest? Lawa? Lawę odkryliśmy, patrzcie. Jest jakiś tam sukces, bo odkryliśmy lawę. Tam jest ten taki zwierz dziwny, czy co to jest? Muszę to zbadać od razu. Co to jest w ogóle? Jakieś takie pozostałości? Czekajcie. Te schody jakby dokądś prowadziły. Czy... Nie, no dobra, bo tutaj jest tak. Aha, no to... Aha, fake, no to fajnie. Dobra, to... Gdzie to zwierzę, gdzie to zwierzę? Zwierzu. No gdzie on jest? O, tutaj jest. Co to jest? To jest krowa? Chodź tu. Kurde, bo ja pożywienie potrzebuję. Chodź tu. Jest! Jest! Udało się. I teraz... A w sumie czekajcie, bo my mamy krowę. Mamy jedną krowę. Okej, no to jak mamy krowę, jest okej. Ale tutaj się coś nowe zrespiło i to jest świnia. A świnia idzie na marchewkę. Dlatego może by pójść po marchewkę, ale nie wiem, czy mam marchewkę. Zaraz to sobie sprawdzimy. Ale tutaj mnie jeszcze intryguje to miejsce takie. Patrzcie, tu na przykład pozostałości, ale no to takie dziwne, dziwne to trochę. Co? Ała! Ała? Okej, jakiś szkielet tam jest. Patrzcie, tam jest netherrack. O kurde, to może być ciekawe miejsce. Ej, co? Ej, co jest? Czy to jest portal? To jest niedokończony portal, słuchajcie, tylko tam jest szkielet. I ja nie chcę teraz, żeby mi się tu coś stało. Ale dobra, lecimy na żywioł, najwyżej po prostu wrócimy tutaj. Jest, udało się. I teraz słuchajcie, skrzyneczka, lutujemy sobie. O kurde, złoty miecz, jabłuszko i po prostu bryłki złota. Skrzynkę też sobie weźmy od razu.
Mało życia mamy, ale niezły lód tutaj zdobyliśmy i niedokończony portal. O kurde, patrzcie, blok złota. 9 sztabek. Przerabiamy sobie to od razu. I słuchajcie, musimy ten portal dokończyć. Z racji, że wiadro znaleźliśmy, a lawa jest u góry, to praktycznie jesteśmy, no, u celu w sumie. Dobra, zrobię sobie takie schodki, pyk. Okej. Czemu tu? Dobra, bo to jest półpłytka. Okej. Okej, beautiful. Jest świetnie, jest świetnie, słuchajcie. Pyk, sobie zróbmy tak, tak. O, i takie wyjście po prostu tu. Okej. Jest git. Mamy takie wyjście. Tu sobie zakopmy, tu w sumie też zakopmy. Pyk. Żeby nikt czasem tego nie znalazł. Okej. Myślę, że pora teraz wrócić do naszego domu. Dobra, słuchajcie, wróciłem do wioski i nawet sobie trochę pokopałem tutaj przed chwilą materiałów. Także tak się prezentuje mój ekwipunek. Idziemy sobie wszystko wrzucić. Okej, tutaj mamy barana. A tam jest krowa nasza. Czekajcie, nakarmimy ją sobie pszenicą od razu. I idziemy wrzucić wszystko do ekwipunku. Dobra, serce. Jest! Już, słuchajcie, można zbierać, także masz. Nie chcesz? Co jest? Aha, nie wiem. Czemu nie mogę jej dać tego, to nie wiem. Okej, ona chyba już po prostu jest najedzona. A my sobie zbierzmy pszenicę naszą, żeby zrobić sobie po prostu chlebek. Bo on nam się przyda. Okej. Pyk, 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 pyk. Teraz wyjść trzeba jakoś. Hop. Okej. I na dwa chlebki już mamy. O nie, dobra. No to mamy na jeden chlebek i na dwa jakby na jedzenia jej w sumie. Ale dobra, zaraz nam się rozmnożą, więc będzie o tyle fajnie. Okej, zrobię sobie jeden chlebek po prostu. Czekajcie, pyk, pyk. I tak, chlebek, pyk. Tutaj coś możemy od razu... O, przepaliło nam się. Tutaj mamy dalej, to tego węgla sobie dodamy. To sobie weźmiemy tak. Tutaj posortujemy wszystko tak jak leci. Skrzynkę na razie to wszystko damy tu, tu. To przepalimy jeszcze sobie, pyk, szybciutko. Okej. I te bryłki też na razie zostawmy, krzemień zostawmy i skórę też zostawmy. Pochodnie, nie wiem, można sobie dać tutaj czy coś. I słuchajcie, słuchajcie. Aha, jeszcze tu strzała. Strzała też nam nie jest potrzebna na razie.
Ale czy ta krowa urodziła już, czy jeszcze nie urodziła? Nie no, jeszcze nie urodziła, ale chyba ma miejsce, tak? Nie wiem, jak to działa. Czy jak nie ma miejsca, to nie urodzi, czy i tak urodzi? Tutaj, aha, tutaj nasz śmietnik jest. I słuchajcie, wziąłbym teraz wiadro. Mamy wiadro, tak? Mamy. Wiadro wody i wiadro lawy za chwilę. Żeby po prostu wykopać sobie. Nie wiem, czy żelaznym kilofem żelaznym nie będziemy mogli chyba wykopać obsydianu, co? Nie, da się żelaznym obsydian. Dobra, idziemy sobie już spróbować dokończyć nasz portal. O kurde, patrzcie, jak tu śnieg pada, normalnie jak w bajce. Tutaj deszcz i graniczy ze śniegiem. Normalnie, no fajnie, fajnie, że mamy dwa biomy. Także możemy sobie zrobić wielką wyspę z dwoma biomami, z dwoma domami, z dwoma, że tak powiem, nawet i wioskami. Tylko najpierw musimy skopać matsy, żeby nam starczyło ich. No i co, słuchajcie. Mam nadzieję, że tej lawy jest w miarę dużo. Chociaż kurde. Nie wiem. Okej, jakiś zombiak. A, miałem marchewkę zobaczyć. O kurde, creeper. Idź. Idź. Ja pierniczę. No to klopsik. Drugi raz nam się nie udało. A mieliśmy wiadro. Ale dobra, dobra, spokojnie. Zobaczmy, czy mamy tą marchewkę. Nie mamy marchewki, więc niestety nie możemy nic zrobić z tą, że tak powiem, świnką. I teraz tak, najpierw musimy sobie zrobić oczywiście żelazny kilof. Potem wiadro musimy sobie zrobić. Dobra, bo ja wziąłem to. Tak jest wiadro, tak jest wiadro. Przepraszam was bardzo. I teraz tak, patyczki, patyczki. Dwa przydadzą się. I kilof, tak. Okej. I tak, tak. No i świetnie, świetnie, słuchajcie. Idę teraz wziąć wody. Stąd chyba mogę, tak? Czy się zabierze? Nie, dobra. Okej, świetnie. Nabrałem wody sobie, powiedzmy, że to deszczówka jest, czy coś takiego. Słuchajcie, znalazłem moje wiadro, bo przecież ono nie zniknęło, bez sensu. Ja tak pomyślałem, że ono zniknęło. Ile nam tutaj brakuje obsydianu? Bo ja zbytnio w sumie nie wiem. Dobra, chodź tu od razu. Chodź tu. Chodź. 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 Okej, i mamy marcheweczkę tym sposobem, więc po prostu sobie czekamy na kolejną, aż się zrespi i tyle. Obsydianu nam brakuje tutaj raz praktycznie.
Czekajcie. Raz, dwa. Okej, stąd możemy sobie wziąć w sumie jeden. Czekajcie, od razu zobaczę, czy wykopie się. Powinien się wykopać, no. Jak to ma się nie wykopać? I zniknął nam.
W dupie.
Okej, okej. Trzeba było tu przyjść z innym narzędziem. Ale brakuje nam tak raz, dwa, no trzech nam brakuje, jak tamtego wykopię. A tak to ogółem czterech. A lawa jest na ile? Czekajcie. Ja i tak potrzebuję... Nie pamiętam, czy to złotym się kopie, diaksowym raczej tylko. Lawy jest tutaj na ile kratek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. No to świetnie, idealnie jest akurat. Na 8 kratek lawy. No dobra, to wracamy do domu na razie z bekiem. Z bekiem do domu, jak to mówią. Okej, jeszcze tu sobie wykopmy. Okej, myślę, że teraz pora dalej pokopać. Może nam się poszczęści i znajdziemy diaksa jakiegoś. No bo powinien w końcu się pojawić, nie? Nie wiem, czy po 2000 może się pojawia, czy coś takiego, ale sobie trochę pokopiemy, no bo co nam zostało innego, skoro potrzebujemy obsydianu, a nie mamy czym go wykopać. Okej, no ciągle nam tutaj dropi, jak widzicie, żelazo, rudy żelaza. No i bardzo dużo kamienia jest ciągle, że aż mi się chatę udało wybudować praktycznie z niego. Pyk, dobra, drewno. 1600 już wykopane jest dokładnie teraz. No to tak do 2000 sobie dzisiaj jeszcze wykopiemy. No i kolejny odcinek już będzie ciekawszy, coś się przed chwilą zlagowało. Kolejny odcinek będzie już ciekawszy, no bo ten obsydian będziemy mieć. No to wejdziemy do Netheru sobie, słuchajcie, wejdziemy do Netheru. No a dzisiejszy odcinek po prostu polegał na tym, że znaleźliśmy w sumie kolejną wyspę. Nie dostaliśmy się do tej, co ją odkryliśmy dzisiaj. Ale no, dostaniemy się w najbliższym czasie, mam nadzieję. Najpierw Nether, potem tamta wyspa, no i wszystko będzie G. 1700 już zbliża się wielkimi krokami, że tak powiem, bo w sumie mogę tak powiedzieć. I speedrun! Okej, słuchajcie, skończył nam się aż kilof, ale patrzcie, ile my tego zebraliśmy, ponad 9, no nie ponad, ale 19 rud żelaza, które od razu sobie przepalmy, no bo po co nam rudy? Okej, pyk do żelaza, od razu to skrzyneczkę w sumie możemy sobie, poczekajcie, powiększyć albo postawić po prostu drugą. I tutaj tak, materiały, patrzcie, jak już to wygląda, czy mamy czegoś stack, mamy bruku stack, także jest git. Okej, sobie weźmy te narzędzia, bo one tak tutaj trochę wadzą i te nie materiały też, okej. Pyk.
Tutaj pyk, to do drzew, to do drewna, to do kulki, znaczy przepraszam, do węgla. I teraz tak to wygląda. Także co, żegnam was dzisiaj, witam was jutro. Ja byłem Żyłka, od następnego odcinka już obiecuję, że będzie coraz ciekawsza ta seria. No i co, żegnam was, pozdro!